Już? A nie była akcja. To jeszcze raz, dobra, no daj, daj, będzie płakać. Chodź jeszcze raz. Jedna z tych rzeczy, która na pewno was zainteresuje, bo jest to danie, które wszyscy uwielbiają. Makaron, włoski makaron papardelle z pieczonym łososiem, ale z sekretnym składnikiem. Prosty makaron w zasadzie nie wymaga dłuższego komentarza. Najważniejsze jest to, żeby go zrobić szybko, szybko, ale wcześniej przed szybko i szybko jest smacznie. I na tym się skupimy. To też bakłażan, którego bardzo lubię. Jednym z głównych elementów tej potrawy będzie, ale musi być odpowiednio przygotowany. Grube kawałki, nawet nie cały, w zasadzie w kostkę pokrojony i mocno nagrzany olej. I na ten mocno nagrzany olej wyłożony bakłażan i go zostawiamy, nawet go nie mieszamy. Pozwólcie mu się przypiec teraz, żeby naprawdę dobrze pachniał. Troszkę pieprzu, odrobina soli. No to przejdźmy do czosnku. W plastry. Cebula w kostkę. To, co widzicie, to jest gwarancja dobrego smaku. Na razie tylko z jednej strony, więc trzeba go przypiec jeszcze mocniej. Dobra. Kawałek łososia, który moim zdaniem powinien być tylko delikatnie doprawiony. Ryba, która wymaga tylko chwili temperatury. Poddana temperaturze 160-170 maksymalnie stopni. Ma się tylko delikatnie w tej temperaturze zblanszować. Nie wiem, czy wystarczająco dobrze to Adaś pokazał, ale doskonale widać, jak dużo oleju zostało na patelni. W zasadzie zostało odzyskanego oleju na patelni, panie z bakłażana, który teraz już zrobił się nieco mniejszy i ten cały tłuszcz, który przed chwilą wchłonął, oddał. Cierpliwość, moi drodzy, to jedna z najważniejszych cech, jeśli chodzi o gotowanie. Tak przynajmniej mawiał mój szef i ja się z nim zgadzam. Oddajemy to na chwilę do ostygnięcia i tak naprawdę bakłażana dodamy dopiero wtedy, kiedy potrawa będzie już gotowa. Smak, aromat. Tak jakbyście posypali solą, pieprzem, majrankiem, czymkolwiek. Chodzi o to, żeby tym bakłażanem doprawić gotową potrawę. Patelnia będzie nam potrzebna, ale nie do cebuli i do czosnku, tylko do zupełnie innej rzeczy, którą za moment zrobię. Powolutku. Najpierw oliwa do bazylii albo olej. Delikatnie wyciskamy z tej bazylii sok. Całą marynatą smaruję rybę. Delikatne mięsa, delikatne kawałki ryb naprawdę nie wymagają długiego czasu, żeby spędzać w otoczeniu marynaty, kąpać się w niej. Nie ma to absolutnie, moim zdaniem, żadnego uzasadnienia. Bazylia, pomimo swojego intensywnego smaku, nie jest jakąś mocną przyprawą, ale jeżeli odpowiednia jej ilość znajdzie się na kawałku mięsa, to przy chwili działania temperatury sprawi, że ta ryba z zewnątrz będzie idealnie doprawiona, a w środku będzie ładnie pachniała, bo to świeży kawałek ryby i moim zdaniem, oczywiście podkreślam, moim zdaniem, nie wymaga długiego procesu marynowania. 170 stopni, 10-12 minut. Teraz zrobimy sos, jak tylko otworzymy słoik.
Konserwowe ogórki. Nie kiszone, ale konserwowe. Moim zdaniem idealny materiał do tego, żeby zrobić dobry sos. Troszkę będziemy się odnosić do dawnych smaków, jak to w moim przypadku kuchni polskiej. Szczególnie wtedy, kiedy te ogórki połączymy z jeszcze inną, bardzo charakterystyczną rzeczą, szczególnie na Warmii i Mazurach, czyli kaparami. Taki mały też nie? Mam śliskie ręce. Rybka już jest prawie gotowa. Makaron potrzebuje około 3 minut. Mamy świeże papardelle, które wystarczy tylko ugotować, więc od razu wrzucę, tak by gorący makaron trafił od razu do sosu. Cyk. Woda tylko osolona. Tym samym łamiemy kolejny mit, że musi być obowiązkowo z dodatkiem odrobiny oliwy. Czosnek, cebula jako pierwsze. I dosłownie chwilunie, tak żeby nie złapały koloru. I teraz ogórki. Obowiązkowo muszą oddać trochę aromatu, ale muszą przede wszystkim oddać troszkę tej kwaśności. Przesmażone ogóreczki nie będą ważyły nam później sosu. Pieprz. Duża ilość pieprzu to warunek niezbędny do tego, by ta potrawa miała charakter. I teraz kolejna porcja kwaśnego klimatu. Chciałbym, żebyśmy tam dodali dosłownie łyżkę, dwie łyżki albo pasty pomidorowej, ale takiej ze świeżych pomidorów, z pomidorów pelati, albo też już pokrojonych pomidorów pelati, tak żeby troszkę ten sos jeszcze mocniej wysycić tym ostrym klimatem. Lepiej te wszystkie kwaśne klimaty dodać najpierw, przesmażyć, podgrzać, wygotować, a dopiero później zabielić. Chwilę musimy to wygotować, zredukować, tak żeby zmniejszyło swoją objętość. Śmietanka ładnie zgęstnieje, dodamy kapary, makaron w tym czasie dojdzie i miejmy nadzieję, że piekarnik też da radę. Jedna z podstawowych rzeczy, jeśli chodzi o sosy, które sosami są dobrymi wtedy, kiedy się długo przemacerują. I nawet prosty sos śmietanowy, moi drodzy, wymaga czasu. To jest ta cierpliwość. Śmietana 30% bardzo szybko się redukuje, robi się tłusta. Sos mógłby się zważyć. To, czym możecie i powinniście od czasu do czasu ją podlać, to zwykła woda, która ten sos rozrzedza i daje nam poczucie zyskania na czasie. Możecie ten czas zatrzymać, możecie go cofnąć, żeby sos był lepszy, żeby się troszkę dłużej podgotował. Kiedy uzyskuje już prawie właściwą konsystencję, dodajcie trochę wody, by dodać kapary, by wreszcie spowodować, że on jeszcze chwilę się ładnie przemaceruje. Kilka listków bazylii. Skoro trzymamy się jednego klimatu. Hyc. I teraz dopiero doprawiamy solą. Pamiętajcie, słone kapary, słone ogórki, dużo soli tutaj zostało wprowadzonej, więc sos doprawiamy tak naprawdę na samym końcu. Rybka gotowa.
Oznaką dobrze wypieczonej ryby, takiej, która ma jeszcze odpowiednią konsystencję, nie jest rybą przepieczoną, jest tak zwany dotyk paluszka. Jeżeli jest mięciutka, ta już prawie, prawie doszła. W środku potrzebuje jeszcze trochę czasu, ale ta temperatura cały czas na tę rybę działa. Drugim efektem jest to, że nie widać tutaj wyciekającego na blachę soku. Widać go już, że jest mocno wypychany z powierzchni całej rybki. Czyli już za mocno ta temperatura działa. Już jesteśmy na granicy. Skoro jesteśmy na granicy, to tylko krok, żeby ją przekroczyć i znaleźć się w raju. Makaron do sosu. Pamiętajcie, sos jest po to, by obtoczyć w nim makaron. Sos nie jest po to, żeby makaron w nim pływał jak kluski w zupie pomidorowej. To jest makaron. Dosłownie chwilę. Na patelni nie zostaje żaden sos, cały jest przyklejony do powierzchni makaronu i teraz możemy już powolutku go wykładać. Na kanale Kuchni Lidla jest naprawdę mnóstwo przepisów. Daria, Paweł Małecki, Kinga. Ciekawe propozycje na każdą imprezę, nie tylko sylwestrową. Nakładamy. Ogórki z kaparami i odrobiną śmietanki. Bakłażan. No i wreszcie ryba. To, co chciałem wam pokazać, to środek tej ryby. Bo tu jest dowód na to, jak pięknie ona dochodzi, jak powolutku dochodzi. Nie musicie się martwić skórą. Skóra to jest jeden z tych elementów, który po upieczeniu najłatwiej zdjąć. I takie kawałki. Podobno nie ma prostszego dania niż zrobienie dobrego makaronu, ale pamiętajcie, że te najprostsze rzeczy najłatwiej jest zepsuć.